Faktycznie jest tutaj chłodzenie jaj.
Wieje ci.
<laughs> Tak. To jest nie za dobre i ja nie wiem, skąd to się dzieje i to jest bardzo dziwne uczucie. Nie wiem, czy chcę to jeszcze raz kiedyś w życiu czuć. Wow. Wow.
Teraz już rozumiesz, czemu rav cztery jest wspaniałym samochodem. I to już. Uruchomiłeś samochód.
Co za emocje. Nie no wiem, no to nie jest auto, które ma wzbudzać emocje, rozumiem, no ale to jest przykre. Nazywam się Szymon Rusnarczyk. Jest to kabriolet, jest głośno. I nie znam się na samochodach.
Guten Tag, mein Name ist Helmut Bratwurst.
Jak chcę jechać do tyłu, to robię tak. Moim celem jest przejechać się tysiącem samochodów. I czarny też jest niezwykły czarny, bo też jest perłowy.
Nie, czarny jest zwykły.
Aha, dobra. Poznajcie motoryzację razem ze mną. Tysiąc aut Rusnara. E, czekaj, to ja może tak wejdę w kadr, będzie śmieszniej. Przyjaciele Rzymianie rodacy, znajdujemy się dzisiaj pod Warszawą, gdzie testujemy ten oto samochód? Nie wiem, jak to nazwać. S U V to jest dobre określenie. I jest to Toyota rav cztery, która została zapewniona przez tutaj szanownego Mateusza z Pakorent, o kim za chwilkę porozmawiamy, bo już mogliście go chwilę temu widzieć na naszym kanale. Jakiego ja kurwa jest mój kanał. Nieważne. Zapraszam na tą bardzo dziwną przejażdżkę samochodem, który nie ma sensu, ponieważ jest S U V-em, ale w zasadzie to ma sens, bo jest Toyotą, ale nie ma sensu, bo jest S U V-em. Chciałbym...
Nie wiadomo po co jest, ale ludzie go kupują i im się to podoba.
Nie kupujcie S U V-ów.
Ratujmy motoryzację.
Ratujmy motoryzację. I to wcale nie oznacza, że to nie może być samochód hybrydowy, o czym dzisiaj się przekonacie. Myślę, że mogę oddać słowo Mateuszowi. Oddać słowo, tak się nie mówi. Też ci...
Byle nie pałeczkę. Cześć, jestem Mat... Mordę zamknij. Cześć, jestem Mateusz i już mnie tutaj na kanale u Rusnara widzieliście. Jeździliśmy sobie Miatą i jeździliśmy Mustangami i Challengerami. Dzisiaj i Camaro też.
Camaro. Ważniejsze od Mustanga jest Camaro i Challenger.
Zdecydowanie. Dzisiaj trochę bardziej przyziemny samochód, bo Toyota rav cztery hybrydowa. Tu mamy klasyczną motoryzację, jeżeli chodzi o silnik benzynowy, bo mamy dwa i pół litrówkę. To nie ma tutaj downsizingu, więc e, są pewne plusy tego samochodu.
Ale nie no, dwa i pół litra to w sumie brzmi dobrze, tylko po prostu jest za ciężki. Naciskam leciutko gaz do dechy, a on się zachowuje tak, jakby miał tutaj najwyższe obroty możliwe.
Jak skuter.
Tak.
Po lewej stronie masz wskaźnik mocy, nie jest to obrotomierz.
Damy gaz do dechy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ała! Ała, jak mnie wszystko boli. Tak powiedział samochód. Tutaj jest prawie dwieście koni, a mocy nie czuć. Za to czuć masę. Ja jestem ciężkim człowiekiem, ale nie jestem tak ciężki jak ta Toyota. On jest taki...
Tato, muszę, <laughs> ale ja nie chcę.
Właśnie. Także to jest ten główny problem.
Ten rower jeździ szybciej niż ta Toyota.
Dobra, ale słów kilka o samochodzie. Samochód w wersji Selection.
Poczekaj, bo Jermek jest zbyt skupiony na pedałach.
Samochód jest w wersji Selection, czyli wersji drugiej od góry, czyli w zasadzie tu już jest wszystko, co byśmy mogli oczekiwać od samochodu. Grzane fotele, grzana kierownica, grzana elektrycznie przednia szyba, czyli coś, co niektórzy myślą, że jest tylko w Fordach.
Czy da się zamówić niższe zawieszenie?
Niestety nie.
A, no dobra.
Chyba. Ale da się uciąć sprężyny.
Spoko.
Czego na wynajmach w Pakorent nie róbcie. O właśnie, jeżeli byście chcieli sobie przetestować tak jak Rusnar testuje, no to zapraszamy do Pakorent.
Jeśli chodzi o kolor, to jest niezwykły biały po prostu. I czarny też jest niezwykły czarny, bo też jest perłowy.
Nie, czarny jest zwykły.
Aha, dobra. Nie no, z wyglądu jakby podoba mi się, że on jest taki delikatnie agresywny. Dobra, ja muszę o to spytać.
Pytaj, śmiało, wal.
Po co? W samochodach terenowych są tutaj takie plastikowe nadkola, które służą temu, zakładam przynajmniej, jak widać producenci samochodów myślą inaczej, że jak kamyki wylatują zza kół, to po prostu nie uderzają tutaj o tą piękną białą perłę, tylko o plastik, który jest, no takie gówno plastik. A tu to jest lakierowane.
Tak, jest piano black, które rysuje się od patrzenia, więc teraz rysuje się dwa razy bardziej. Ale jak odejdziemy sobie od samochodu i popatrzymy na niego z daleka, nie wydaje ci się, że on się wydaje teraz bardziej terenowy niż jest naprawdę?
Tylko że teraz to nie ma sensu, bo koła się wydają za małe. Ma fajną sylwetka, ma, jest taka dość agresywna i to mi się podoba, chociaż fajnie by było, jakby przód był troszeczkę niżej.
Ale tak.
Oni...
Zawsze może być pierwszym, który zglebi to do granic możliwości.
Challenge accepted.
Takie wrażenie, jakbym mógł to zedrzeć z tych felg.
Znaczy, no niestety dużym minusem tego jest fakt, że jak zarysujesz jakimś cudem już tą felgę, a to jak przy każdej czarnej feldze od razu masz białą sznytę, którą po prostu strasznie widać.
No tak.
Z drugiej strony wyobrażasz sobie ten samochód na srebrnych felgach?
Nie, nie ma opcji.
Wygląda było ohydnie. Executive już ma zwykły kolor, ale ma takie bariery jak, nie wiem, tam asystent martwego pola, albo to, że samochód sam spróbuje wyhamować, jakbyś cofał, nie widzisz, że coś jedzie, wiesz, prze, przecina ci drogę, auto wtedy to wykrywa i jest w stanie zahamować. Nie zawsze się to dzieje. Pracowałem w salonie Toyoty i pamiętam jak dzisiaj historię, jak gość po dwóch tygodniach wrócił z rozbitym tyłem, wkurzony, że przecież miał hamować i on za każdym razem wsteczny rura, jak hamował, no to zahamował.
Dlatego mamy dzisiaj w odcinku eksperta, to, to o tym pamiętajcie. Myślę, że trzeba przejść do bagażnika, bo każdy, kto kupuje suwa, mówi, że...
Te auta są bezpieczne i mają dużo miejsca.
A dobra, ten syf to może go nie będziemy pokazywać.
Jest po prostu dużo sprzętu.
No jest dużo miejsca, chociaż szczerze mówiąc, nie wiesz ile może tu jest litrów? Bo jak złożymy to, wiesz czym jest problem, że wow, ale tu... Okej, czy to nie jest na żadnych z tych...
Nie.
Okej.
To jest po prostu ceratka.
Okay.
Powyższą jakość ceratki zapraszam do Lexusa.
Jest sztywne zawieszenie jak na to, że to jest samochód terenowy.
Bardzo terenowy samochód.
Komfort, komfort, komfort. A to ma być miękki samochód, przyjemny.
Ale on ma twarde zawieszenie.
Wytłumacz mi, dlaczego ten samochód nurkuje przodem. Jednak daje takie poczucie, że jedziesz czymś dużym, ciężkim i to zawieszenie jest miękkie tylko w określonych sytuacjach.
No właśnie. Nie, nie, no nie jest twarde, ale czasami jest miękkie. W sumie to można powiedzieć o wielu rzeczach w życiu. To, co chcę powiedzieć, to to, że to jest bardzo dziwne auto. W każdym nowym aucie zaglądanie pod maskę to jest niesamowite przeżycie.
Proszę bardzo. Tutaj o dziwo zobaczysz dość dużo, więc
Ale śmiesznie jest, bo jest bardzo duża przestrzeń u góry i jakby widać, że tu mógłby nawet ze trzylitrowy silnik pewnie wejść.
wspominajmy, że mówimy o rynku europejskim. Na rynku europejskim to auto jest dostępne tylko z tym jednym silnikiem. Tu masz silnik benzynowy, a tu masz całą skrzynię z falownikiem, silnikiem, silnikiem elektrycznym, generatory, czyli de facto hybryda znajduje się tu, a tu się znajduje silnik benzynowy.
Kosiarkę. No to...
Toyota się chwali, że do stu dwudziestu kilometrów na godzinę ona jest w stanie utrzymywać prędkość na silniku elektrycznym. To faktycznie możesz oszczędzać, nie? I dlatego tak pcha się te rav cztery, że to jest samochód bardziej uniwersalny, trochę tak miasto trasa, w stosunku do Yarisa, który no trochę ma mniej tej mocy, on już do stu dwudziestu to tak niechętnie, nie?
Mhm. No i ten dźwięk. Poezja dla uszu. Czuję się, jakbym jechał Pesa Dart, tak się nazywa ten pociąg. cztery na cztery jakby w elektryce, a przód jest spalinowy.
Tak, w tym szaleństwie jest jakaś metoda, bo masz wtedy de facto mniej elementów, które się mogą psuć, nie masz wału.
Tak? Szczerze, to ja się zastanawiam, czemu po prostu nie Corolla.
Nie wiem, czy w Corolli by się ten silnik zmieścił.
A, okej, to tego kwestia.
Camry. Camry ma ten silnik, ten sam. Suwy kupują najczęściej ludzie, którzy z motoryzacją niekoniecznie się pasjonują, ale chcą auto, które będzie do bólu praktyczne. Kwestia suwa. Ja wiem, kombiak będzie, podejrzewam, podobnie funkcjonalny, ale gdzieś tam ludzie po prostu, nie wiem, niektórzy po prostu chcą mieć duży samochód i koniec.
Czy... No, no tak, no to jest, tak, to jest to.
To jest zaleta, jest duży, okej.
I jak się jest rodzicem, no to tutaj jak wsadzasz dziecko,
To łatwo jest je wsadzić.
dokładnie, bo jak wsadzasz je w kombi albo w hatchbacku, to jednak trzeba zrobić to troszkę niżej.
Kupujmy kabriolety, wtedy się w ogóle nie trzeba schylać.
Czy jak się driftuje tym samochodem?
Nie da się.
Okej, dobra, nieważne, nie miałem pytania.
To nie jest prawdziwy Japończyk.
No,
Japończyki do driftowania skończyły się na Corolli A osiemdziesiąt sześć.
właśnie dlatego powiedziałem, że ja nie jestem pewien, czy jeszcze ja traktuję to jako samochód. Samochód jako pojazd jadący od punktu A do punktu B, być może, ale jako fan motoryzacji nie akceptuję pojazdów, które jadą...
To jest narzędzie.
Tak, to jest narzędzie, dokładnie. Tak jakbym, jak są ludzie, którzy kupują wiertarkę typu Parkside, ja mam taką, a są tacy, którzy muszą mieć super, hiper wypas, tak, Milwaukee albo nie wiem, Husqvarna, nie mam pojęcia, jakie są marki wkrętarek i są tacy, zobacz, jakie ja tu szczotki wymieniłem na takie coś tam, coś tam.
Milwaukee.
To my, fani motoryzacji, jak patrzymy na auta jak na narzędzia, to po prostu traci cały swój urok, tak mi się wydaje. Wiem, znowu za dużo pierdolę, idziemy gadać o samochodzie.
Może to jest właśnie nasz problem, słuchaj. My próbujemy tutaj doszukać się emocji.
Tak.
A to jest narzędzie.
Tak, to jest narzędzie, jakbyśmy...
Spójrzmy na to jak na narzędzie. Czy robi dobrze robotę?
No, to prawda. No tak, w zasadzie... Znaczy, jaki jest problem z narzędziami tego typu? Patrzymy teraz na to z perspektywy nowego narzędzia, a jednak większość rynku kupuje używane.
To prawda.
I teraz się zastanawiam, jak tego typu auta się sprawują na przykład po dziesięciu latach, bo jednak większość ludzi kupuje dziesięcioletnie auta. Toyota pewnie jeszcze spoko, tak mi się wydaje.
No nie bez powodu tak hybrydy trzymają wartość od Toyoty, bo kupić teraz y, nawet jakiegoś zajeżdżonego Priusa to nie po...
Tak. Po taksówce się da z przebiegiem dwa miliony i pół.
A i tak będzie kosztował z trzydzieści czterdzieści tysięcy.
Tak.
Gdzie pięć razy młodsze auto z mniejszym przebiegiem kupisz za taką kasę, nie? Nie psują się one jakoś bardzo mocno, więc akurat w przypadku rav cztery bym powiedział, że faktycznie jako narzędzie się sprawdzi.
Okej, czyli faktycznie tak, to jest po prostu bardzo dobre narzędzie, a słabe auto dla fana motoryzacji, rozumiem.
Jest jak młotek, nie do zepsucia. Idealne podsumowanie.
Dobrze, zajrzyjmy do środka. I teraz tak, co my tu widzimy? Znaczy, szczerze, jeśli chodzi o wnętrze, to mimo że to jest narzędzie, to ono wygląda całkiem spoko. Są fajne fotele, jest sporo przestrzeni i nie jest to Land Cruiser, więc nie jest jeszcze gigantycznie, tylko jest okej.
Akurat.
Jest tak w sam raz, nie? Jak dla mnie szerokiego typa idealnie. Te siedzonka są takie, takie mm, fajne. Ej, to jest całkiem przyjemne. To jest jakby tak w miarę luksusowo, nie? Tu nie ma, nie ma takiego jakiegoś dramatu.
Jest miękko.
Jest miękko, no. Kierownica jest śmieszna, bo kierownica jest trochę taka, jakbyś wziął kierownicę taką najtańszą i obszył ją dokładnie, takim, ale nie taką skórą, taką najdroższą, tylko taką...
I obciął.
Oprzyjcie ją po prostu. <laughs> No i konsola, tak jak wspominaliśmy podczas jazdy, jest elegancka. Wszystko tam, gdzie powinno być, jest japońska precyzja. Już niestety nie niemiecka, bo Niemcy naprawdę zajechali motoryzację od swojej strony, co jest bardzo przykre. Ale no niestety każdy kiedyś umiera. Eee? Ja nie jadę przecież teraz. Jedziemy autem, które za każdym razem jak się go odpala, każe nam akceptować jego terms and agreements. I musimy za każdym razem naciskać to i to. Nie raz. Zawsze.
To prawda.
Dlaczego? Jest, jest głupie.
Kiedyś, kiedyś jak odpalałeś nawigację, wyświetlał ci się komunikat, że proszę uważać na drodze i nie sugerować się w stu procentach wskazaniami.
Tak, ja tak mam u siebie w aucie i nie musiałem nic klikać, nie muszę akceptować niczego za każdym razem, jak odpalam auto. Czy tu jest... A nie, myślałem, że tutaj...
Schoweczek, półeczka.
Nie myślałem, że tu może jest ten, e, ładowarka też, ale widzę, że to jest tylko schowek.
Nie.
Ale fajnie, że są podświetlane swoją drogą.
Można fajnie chować prezerwatywy.
<laughs> Jest jeden problem, Jermek.
Pocy.
Jeżdżąc suwem nie zaruchasz.
On patrzy inaczej troszeczkę na to, bo tutaj ja myślę, że to jest takie auto, w którym najczęściej spotkasz panią w wieku czterdziestu lat, która poluje na dwudziestolatka i ma już dwójkę dzieci.
Praktycznie. Okej.
I wtedy jedzie sobie ten dwudziestolatek z prawej strony, ona prowadzi, ciśnie po nim, że jest beznadziejny, żeby wziął się do roboty.
Dzieci z tyłu siedzą i się drą.
W każdym razie to jest, to jest ten typ kierowcy, to jest dla tej osoby samochód. Znaleźliśmy.
Auto dla Karen.
Załóżmy, że jesteś takim pieszym. Jak wlecisz na taką renówkę, to przeturlasz się przed ma- przez maskę. Natomiast wpadniesz pod taką Toyotę bez problemu, jak e, cię potrąci. Bo jest po prostu za wysoka.
Albo zderzenie ze ścianą, która pędzi.
Albo tak. Jest dużo aut, które nie były suwami, na przykład Yaris
Który nagle stał się crossem.
albo Fiat Seicento. Dokąd my zmierzamy jako cywilizacja? Czy my naprawdę jesteśmy już tak blisko zagłady, że chcemy ją tylko przyspieszyć? Czy jesteśmy skazani na śmierć? Jermek! Do środka, kurwa!
Takie suwy zwykle w takiej Warszawie palą koło dychy i więcej, więc masz połowę tego spalania. I jakiś tam komfort powiedzmy z tego jest, że ten samochód co chwila ci się nie trzęsie, wiesz, nie wibruje z czasem, bo z wiekiem to auto nie będzie się takie rozklekotane, no bo tu nie ma co wibrować. Ogólnie dosyć zabawne właśnie jest to, że wie-, wiele ludzi bardzo chce mieć duży samochód pojemny, pakowny i w ogóle do wszystkiego, a segment minivanów rodzinnych wymarł.
dziewięćdziesiąt procent osób, które znam, to jest Instytut Danych z dupy, jak coś. Niestety, większość osób, które mi mówią, że potrzebują pojemny samochód, wcale nie potrzebują pojemnego samochodu. Oni po prostu raz w roku pojadą na wczasy i potrzebują dużo miejsca w tym samochodzie.
Po co są firmy takie jak Pakorent?
Można wynająć taki samochód na wakacje.
Dokładnie. Nie musisz kupować rav cztery, żeby raz do roku pojechać na wakacje. Możesz ją sobie wynająć.
Jak coś, to nie było oskryptowane wcale, to ja mówię poważnie, to wyszło naturalnie.
To wyszło, wyszło płynnie.
Ale ja mówię całkowicie poważnie, ja nawet myślałem o tym ostatnio, żeby na wakacje wynająć sobie jakąś hybrydę, żeby pojechać na przykład do Włoch. Ja nie potrzebuję kupować auta na co dzień, które jest za duże, po co mi to jest? Już trochę rozumiem, dla kogo jest ten samochód, ale na pewno nie dla mnie. Jest okej, no jako narzędzie pracy faktycznie do jeżdżenia, dowożenia dzieci, przy czym nie w Warszawie i nie w Krakowie. No i dziękuję bardzo firmie Pakorent i Matiemu, że udało się zdobyć to auto do testów i jeśli macie jeszcze jakieś inne furki, które chcielibyście pokazać, szczególnie z właścicielami, bo właścicieli też tu chcemy pokazywać, takich ludzi też chcemy eksponować z jakąś fajną zajawką i tego typu rzeczy, więc zapraszam, jak coś piszcie na Instagramie. No i zapraszamy do Pakorent po wynajem takich oto
Takich i innych.
rzeczy, narzędzi. A tymczasem lecimy, dzięki za oglądanie, się nie żegnamy i do zobaczenia niebawem.
Do zobaczenia!